Elo, to znowu ja. Czy zastanawiałeś się kiedyś grając w fivem, jakich ludzi może spotkać? Bo ja na przykład spotkałem dzisiaj jakiegoś Kasteusza, co myślał, że jestem hakerem przez pół odcinka i nazywał mnie kotletem, jak byłem małpą. Oraz później spotkałem bardzo, ale to bardzo dziwnych ludzi. Jakiś trolli, więc dzisiaj adminowałem jako dobry i ten zły admin. Zostaw lajka, zostaw suba z dzwonem, ale pamiętaj, żeby zaznaczyć dzwonka, bo niedługo 100 koła wbijamy. No i oglądaj do końca. Jaki serwer by dzisiaj wybrać? Wszędzie mam perma. Aha. Może Realm Roleplay. Łysy, łysy jakiś. Łysy, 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 łysy. Przepraszam, nie pana chciałem pana łysego.
Ty kurwa nie...
Łysy, z tyłu nie uciekniesz mi. Co robisz, łysy?
Nic.
A dlaczego jesteś łysy?
Bo jestem łysy, no tak, tak o. Zgoliłem się na łyso.
A wiesz, że nie możesz być łysy.
Mogę być łysy.
Nie możesz być łysy, ponieważ łysy są traktowani w społeczeństwie jako kurwy.
No bo jestem, kurwa.
Witam, widzę, że pan ma zamiar to samo zrobić co ja. Gdzie jedziemy, proszę pana?
Nie wiem, gdzie chcesz jechać i można posprzedawać.
Co panowie będą sprzedawać?
Czekaj, bo...
Coca-Colę.
A, Coca-Colę, dobra, już myślałem, że mam iść na policję, dobra, rozumiem. A to Coca-Cola z cukrem czy bez, bo to też jest bardzo ważne. No, a czemu pan zamknął to auto?
My będziemy też sprzedawać mac and cheese.
No bo tak mi się podoba.
Dzwonię na policję, proszę pana.
Spróbuj tylko, masz klamę przy głowie.
Proszę pana, ja się nie boję, ja dzwonię na policję. Dlaczego mnie porywacie? Co ja wam zrobiłem?
Bo nam się nudzi.
Tak mi się podoba.
Chcemy okup za ciebie, ile masz przy sobie.
50 milionów dolarów.
Dawaj 5 milionów.
Nie, goni mnie, no co to? Nie, no goni mnie, no spieprzaj. Nie! Ale... A jaki jest powód? Nie, no zakuł mnie. Czemu pan jest złodziejem ludzi?
Bo na tym się fajnie zarabia, wiesz?
Mogę pana siurka sprzedać?
Zaraz ja ci sprzedam.
Proszę tylko nie to. Pana syn nie żyje. Właśnie go zdidosowałem, rozumie pan? Właśnie odłączyłem mu kable od internetu. Pan też chce siedzieć tydzień bez internetu? Dobrze, rozumiem, pan będzie siedział 2 tygodnie. Do widzenia. No nie wiem, co to są za dziwni ludzie. Powracam do tych śmierdzących graczy, co mnie wywieźli. Podaję się, podaję się. To był psychopata z bronią. O kurde. Kradnę mu auto.
Ej, ty chyba sobie wziąłeś, co ty kurwa, nie kurwa, nie jebany.
Ty 4.
Ty kurwo.
O, uspokój się, gangsterze, uspokój się.
Pierdalej kurwa kręgu.
A powiesz ry?
Pedale. Morda mi kurwa, jebany.
A powiesz ry? Gdzie twoje R?
Walec kurwa pilota w kajerze.
Ty, gdzie twoje R? Udaj się do logo Prawdy.
Pies, pies nas podno, pies nas.
On mnie zastrzelił, on mnie zastrzelił, on mnie zastrzelił, on mnie zastrzelił. To jest bandyta. Dobrze, dobrze, panie policjancie. Pan uważa, ma pan plecy. No oni go miałem trafić? I'm starzy w tej policji. <laughs> Czemu oni go? O dobra, trafili go. O kurde, dobra, to walę quita, to się zaczęła duża strzelanina. Tutaj przynajmniej można coś porobić, tak, to jest waiter P. Dzień dobry.
Ty jesteś?
Dzień dobry, panie Kręglu. Słucham.
Podjechała do mnie jakaś małpa.
Słucham, o co panu chodzi?
To dosłownie małpa.
O co panu chodzi?
Ten kotlet mi wsiada do samochodu.
<laughs> Co on gada?
Ej, ziomuś, dobra, możesz ze mną jechać, ale zapnij pasy.
Dobrze, dobrze, zapiąłem pasy.
Bo ja nie zamierzam dostać mandatu. Ale mi się tekstury zbugowały.
Dajcie klamki.
Nie. Ale może ja poprowadzę, co? Dobra, ten chłop jest dziwny, on myśli, że jestem małpą. Stój, poczekaj na mnie, zostaniemy kolegami. Dobra, będę udawał, że jestem cheaterem, nie? Czy coś. Stary, ja jestem cheaterem, zbanuję cię, jestem cheaterem. Jestem cheaterem, jestem cheaterem, jestem...
On nie ma cheaty, teleportuje się.
Jestem cheaterem, stary, stój, stój, stój. Ej, nie wiem, to jest jakieś dziwne dziecko, nie? Bring 108. No i co, stary?
Aha, ten nigdzie się zrespiłem.
I co, stary, jestem cheaterem.
Chłop mnie tepnął.
No mówię, że jestem cheaterem, stary.
Jezu, za cheater.
Chcesz pieniądze? Ale pytam się, czy chcesz pieniądze.
Co on może mi zrobić?
<laughs> Z kim on gada?
Boję się.
<laughs> Co jest? Jesteś? Żyjesz? Patrz, teraz jestem cheaterem, udowodnię ci, zabiję cię. Widzisz?
Ktoś zabił mnie.
Co jest?
Zabił mnie ten chłop.
Ej, o co tu chodzi?
Jestem na dachu, no na dachu tutaj jest lądowisko dla helikoptera,
Dobra, zrobię z nim tak.
O nie, on mnie wziął, on mnie wziął i on ze mną idzie.
Chcesz pieniądze?
Lata ciągle, cheatuje, wziął mnie teraz, gdzieś mnie prowadzi. On mnie zrzucił z wysokości.
<laughs> Co jest? Co to jest za dziecko? To jest mój dom.
On mnie wziął do siebie do domu. Tu jest dom Franklina Clintona, czy tego, Antona.
No, dokładnie, stary.
Jestem w domu Antona. Szybko przyjeżdżaj.
<laughs> Co? Ja nie wiem, co ten chłop ma w bani. On z kimś gada albo obok, albo na Discordzie.
Ej, bo on mnie teraz gdzieś indziej prowadzi.
Chcesz być wolny, stary?
Boję się, co on chce ze mną zrobić. Jestem w porcie. Wiesz, gdzie jest port?
Jezus.
A?
Aż mi szkoda tego chopa trochę, nie?
Kurde,
Teraz nie możesz się ruszać i co?
nie mogę się ruszać.
Zostaniesz tutaj na zawsze, dobra?
On mnie chyba czymś skuł.
Ej, nie wiem, on ma czat w grze?
Jestem ciągle tutaj na dachu. Jedziesz tutaj?
Ej, dobra, nie, ja go idę odłożyć na miejsce. To jest jakiś dziwny gracz, chyba dopiero zaczyna w tą grę, więc nie będę mu psuł rozgrywki aż tak. Już mu wystarczająco zepsułem, bo myślę, że jestem hakerem, a jestem poczutym adminem. Patrz, dam ci na ziemię, masz 10 tysięcy na ziemi, proszę, to dla ciebie. Masz 10 koła na ziemi.
On mi coś dał do podniesienia. Schyl się po mydełko, no schyl.
<laughs> Jakie mydełko schylić? Dobra, nie. Miejmy nadzieję, że ten gracz wyrośnie na roleplayowca, a nie bojówkarza, a nie na trolla. Bądźmy pozytywni, pany. Napiszcie serduszko dla Kacpra. To chyba Kacper był. VDM-ują się. Co pan robi? Dlaczego pan troluje? Co pan robi? Proszę się nie VDM-ować.
Kozako!
Czemu pan troluje? Dzień dobry, witam pana. Czemu pan pana... Uciekaj pan!
Poddaj się!
Dobra, nie.
<laughs> Dobra, masz pana z VDM-a, wiesz o tym, co nie?
Wygrywasz perma. Wygrywasz perma.
Nie, błagam cię, nie.
2, 3, 9. Zablokuj gracza.
Kozako, ja fan.
Permanentny troll. Możliwość odwołania nie. Otrzymał perma. Proszę pana, uratowałem pana.
Dziękuję.
Proszę pana, to jest chory psychicznie człowiek. To jest prawdopodobnie troll na wait roleplay.
Właśnie widzę.
Trzeba go uniecestwić. Frajerze, gdzie? No i co uciekasz? Co uciekasz? Będę jak twój stary cię gonił z gołą fają po domu. No i gdzie? No i co ci to da? No właśnie. I co? I po co pan trollował? Zostaniesz tutaj na zawsze, rozumiesz, człowieku? Wpisujemy sobie 259, bring 259 i unieruchamiamy go. I tak oto będzie on tutaj wisiał. To jest nasze nowe zwierzę na WaitRP. Mam nadzieję, że oduczy to pana trollowania na naszym serwerze. Do widzenia. Ja się czuję jak bardzo dobry admin.
Rozjebę cię zaraz.
Kup se internet, bo cię przycina.
Rozjebę cię zaraz.
Kup se internet.
Cicho, zaraz przyjdź na
Rozjebę cię zaraz.
Kup se internet.
redline, siema. Numer buta 77 troszeczkę nie odpierdala, przepraszam cię bardzo.
A ty masz jakiś problem, przepraszam cię bardzo?
Tak, mam owszem do ciebie problem.
Stary, ubrałeś się w Nike, koszulkę Nike, jebany plecak.
Zostanie pan tutaj na zawsze, do widzenia.
Pięknie.
Spokojnie, on tam zostanie na zawsze.
<laughs> Gdzie on jest?
Na dachu. <laughs> Pomogłem graczowi z jakimś trolem, zajebistym. Jestem tak super adminem, naprawdę. O, tu jest ten! Wróciłem tu.
Ja też tak to samo.
Jestem hakerem.
Zniknął twój motor. To znowu ta małpa mnie przeteleportowała. Co on robi? Uderzył.
<laughs> Co tu się dzieje? <laughs> Co on robi? Dobra, zostawiam tego gracza, nie? Ale spotkałem ich znowu przypadkowo. Jezu!
Co pan robi?
Przepraszam, nie chciałem. Zastawka. O kur...
Mam 10 sekund na odjechanie.
Palwroty kondonie. <laughs> No nie, i będzie mnie gonił. Nie, no dlaczego mnie goni? O kur... Spokojnie, ja im ucieknę, widzowie, patrzcie to. O kur...
Neguję wsparcie,
No nie! Nie, ja dostanę zawału! O, kolejny, Jezus, zawału dostanę!
Skaczę cię na ciebie. Jestem sportowcem. Stój, stój, stój.
Palę
go. Strzelamy do niego? Gdzie on jest? Gdzie on jest?
I znowu.
Rzucę się do niego. Gdzie on jest znowu?
Co jest z tym człowiekiem?
Tu jest.
Stój, obywatel. Mamy go na tym, obok, na parkingu tu jest.
Dobra, policjanci w szoku, nie? Chciałem być tylko gangsterem.
Dlaczego uciekałeś, obywatelu?
Nie, ja się oglądałem kobiety mafii i chciałem być gangsterem.
Jak wysiadłeś, co?
Był otwarty.
Otwieram drzwi, wsadzam do pojazdu, zapinam pasy, zamykam drzwi.
No, zaraz ci kulę w łeb dam po prostu.
Nie, dobra, zostawcie go. Gdzie on jest?
<laughs> Spierdzielam od nich. Tak, więc to na tyle w tym odcinku i napisz w komentarzu kiwi, jak dotrwałeś do końca.